Hej, witajcie z moi łastamili! Piknie was wito, a przy mikrofonie godo ksiądz WojciechPal. Pytam was piknie, posłuchajcie, co nam Kościół dzisiok daje do łozwazynio, a przygrywa nam piknie kapela Eśta ze Sopotni. Dziś moi łostomili przychodzi nam już trzydziesta druga niedziela w ciągu roku, przed przedostatnią. Poczytamy se za chwileczkę Ewangelię od świętego Marka z dwunastego rozdziału. Potem zaś będzie gotka o jednym stasku, co to miał koguta, no i na koniec to jest moje łozwazanie. Pięknie was zapraszam, posłuchajmy Ewangelii. Jezus, nauczając rzeszę, mówił: strzeżcie się uczonych w piśmie. Z upodobaniem chodzą oni w powłóczystych szatach, lubią pozdrowienia na rynku, pierwsze krzesła w synagogach i zaszczytne miejsca na ucztach. Objadają domy wdów i dla pozoru odprawiają długie modlitwy. Ci, tym surowszy dostaną wyrok. Potem usiadłszy naprzeciw skarbony, przypatrywał się, jak tłum wrzucał drobne pieniądze do skarbony. Wielu bogatych wrzucało wiele. Przyszła też jedna uboga wdowa i wrzuciła dwa pieniążki, czyli jeden grosz. Wtedy przywołał swoich uczniów i rzekł do nich: a zaprawdę powiadam wam, ta uboga wdowa wrzuciła najwięcej ze wszystkich, którzy kładli do skarbony. Wszyscy bowiem wrzucali z tego, co im zbywało. Ona zaś ze swego niedostatku wrzuciła wszystko, co miała na swe utrzymanie. Gotka o Staskowym kogucie. Wiecie, zył se kiesik Stasek, taki furmon, no biedny, no miał on jednego konia, przy nim robił, on mu dudki naganiał. Miał też se haf jednego koguta, no, chował go na rosół na Boże Narodzenie. A zaś na kury, na krowę, na króliki i na calutką resztę, no nie miał chłop czasu. No i kiesik se wracał roz, Stasek koniem z lasu bez wiezi, posłyszał, jako jego sąsiedzi Władek i Maryna strasznie się wadzą. A za ich lubił, to pomodlił się tako. Pon Bucku, kiebyk mógł, to by coś dla nich zrobił. I no powiedz mi co. No i wieczór siedzi se Stasek u siebie w chałupie, a i wali do drzwi Władek i padł mu tako. Sąsiedzie! Za cztery dni krzciny mojego czwartego chłopaka strasznie mnie moja baba dziś zwołało, bo jej trza koguta. No i bez to cię piknie pytam, dałbyś mi swojego, bo u nas bieda w chałupie. Kiedy będę miał wiocel dudków, to ci oddam, ja bo odkupię na wiesnę. Stasek westchnął, poseł do kurnika, na w drodze pojrzał na niebo i mruknął. Sypko się upomniał, pan Buczku. No ale ja swój honor mom, to i zrobię, jako zek powiedział.
No i wiecie, parę dni później puko zaś Władek do Staska do chałupy i łozradowany stawio na stole kłysyk i mówiący: Stasiu kochany, kury tako się nie są po tym twoim kogucie, że i dla nos, i dla ciebie jajek na caluśką zimę pewnie starczy. Tego samiutkiego dnia wieczór Stasek klęknął se przy łóżku, westchnął z uśmiechem w stronę świętego obrazka i pado: Sypkoś to pon Bucku wszystko odpłacił. Hej. Wdowa daje ze swojego niedostatku. Dlaczego? Przecież to nieroztropne. Owszem, wedle zwyczaju społeczność powinna jej zapewnić minimum socjalne i pewnie nie umrze z głodu. Jednak mogłaby spokojnie zacząć martwić się o siebie, bo w cenie jest każdy grosz oszczędności. Ale ona ufa Bogu, nie ludziom, którzy mogą zmarnować jej darowiznę, ale Bogu, w którego wierzy. I dzięki temu wygrywa w niej serce. Serce, w którym wzrasta zaufanie. Ona nie musiała się zastanawiać, ile dać, żeby nie dać ani za dużo, ani za mało. Ona nie musiała wyliczać procentów, kalkulować, robić budżetu czy listy zysków i strat. Kiedy myślę, że nie musiała kalkulować, bynajmniej nie chodzi o kwotę. Idzie o emocje i myśli z tym związane. Że żal tyle dawać, że strach dać za mało, że szkoda, albo że wstyd, że tak niewiele. Od wszystkiego tego była wolna, bo miała taki spokój w sercu, jaki gwarantuje dawanie z serca, a nie z portfela. Kiedy dajesz pieniądze, włączasz rozum. Kiedy dajesz jałmużnę, włączasz serce.